Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, 28 sierpnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to niezłe wyzwanie, trójka mieczy. Oczywiście pierwsze, co nasuwa się w tej karcie, to takie rozczarowanie i ból, którego przecież doświadczamy od czasu do czasu w życiu. Natomiast jakby głębszym aspektem dla mnie w tej karcie też jest element utraty nadziei. I tego możemy też doświadczyć, bo trudne sytuacje zdarzają się w naszym życiu, nie tylko te sercowe, ale też różnego rodzaju. I najgorsze w tym wszystkim jest to właśnie, że tracimy nadzieję, tak? Że jakby wszystko nagle się zatrzymuje, wszelkie nasze działania się zatrzymują, bo trudno nam pogodzić się z tą stratą w takim czy innym stopniu. I dlatego odczuwamy takie intensywne cierpienie. I dzisiaj rzeczywiście też możemy odczuwać brak czegoś, tak? Tą utratę czegoś. To jest oczywiście klasycznie, może się odnosić do zerwania, ale jesteśmy jednak do zerwania więzów na przykład, ale jesteśmy w żywiole powietrza, więc to jest też sposób działania. Ja bym odniosła też to do takiego sposobu działania. Być może musimy zrobić coś inaczej, być może zdamy sobie sprawę z czegoś, co będzie nas bolało, ale jednak trzeba tak postąpić. Ważne, żeby pamiętać o jednej ważnej rzeczy, że w tym momencie nie mamy już nic innego, kiedy doświadczymy takiej trudnej, takiego momentu, takiej straty, takiego rozczarowania, które będzie nas wiodło do utraty tej nadziei, o której powiedziałam. Ważne, żeby zdać sobie sprawę z tego, że w tej chwili tak naprawdę nie mamy już nic innego, jak przezwyciężyć to pomału, krok po kroku. To jest bardzo ważne. Jesteśmy w tarocie pogańskim. Ja spróbuję tutaj troszkę wyostrzyć. Tak to wygląda w tej talii. Nawet ręka, która przebija to serce. Ale trójka mieczy też często nawiązuje do takiego, ja mówiłam, to jesteśmy w żywiole powietrza, czyli wszystko, co mamy w głowie, do takiego zamartwiania się na zapas. Takiego nieustannego powracania w myślach do sytuacji, które się wydarzyły, do błędów, które popełniliśmy, do porażek, których doświadczyliśmy. Oczywiście zapominamy wówczas, że nic nie trwa wiecznie, tak? Ani to dobre, ani to złe. I kryzys też, czy to będzie kryzys intelektualny, duchowy, sercowy, jakikolwiek sobie wymyślimy, on też przeminie, wszystko przemija. I z tego też musimy zdać sobie sprawę, albo o tym też trzeba pamiętać. Ja często mawiam, bo o tej karcie też można powiedzieć, jest czas radości, czas płaczu. Radość trzeba wyradować, smutek trzeba wysmucić. I Nawet jeżeli przeżywasz te trudne chwile w tym momencie, czy dziś będziemy przeżywać te trudne chwile, należy pamiętać, że nie jesteś sam, że nie jesteśmy sami. Zawsze mamy kogoś, choć być może wydaje nam się, że jesteśmy sami, zawsze mamy kogoś, kto nas wspiera, zawsze mamy kogoś, kogo możemy poprosić o pomoc. Kto w najtrudniejszych sytuacjach będzie z nami. Warto tylko nie zapominać o tym. I pomimo, że być może nasze serce cierpi, tak? Bo czujemy naprawdę taki przeszywający ból, bo coś jednak odpuściliśmy, coś zostało zakończone. Nawet nie odpuściliśmy, tylko no, ktoś coś zakończył albo zostaliśmy zmuszeni do takiej decyzji. Tak? Przyjdzie czas, kiedy los odmieni się na lepsze. Musimy w to wierzyć i musimy to zrozumieć. Zaś dzięki temu doświadczeniu będziemy też silniejsi. Ja myślę, że próbuję też doszukiwać się w tych takich bardziej trudnych kartach, które stawiają nam wyzwania, doszukiwać się tych pozytywnych stron. Bo pomimo, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w momencie, kiedy takie sytuacje się dzieją, my na pewno nie dostrzegamy nic pozytywnego. I umówmy się, jakbym ja przeżywała i ktoś by mi tak prosto w oczy mówił, no powiedziała, weź się człowieku ogarnij, bo ja tego nie dostrzegam, ale jak będziemy o tym mówić, będziemy o tym przypominać, to nawet jeżeli będziemy w momencie kryzysu, zaczniemy w pewnym momencie rozumieć, że to jest etap, który minie, musimy to przeżyć, przezwyciężyć, tak? Nic nie trwa wiecznie. I wtedy właśnie podczas takiego smutku czujemy, że okej, więcej tych samych błędów nie popełnię, jestem teraz silniejsza. I to jest takie fajne przesłanie na dzisiaj. Nie bójmy się tej trójki mieczy, która często jest też taka niezrozumiała w tarocie. To nie jest tylko przebite serce, koniec i kropka. To jest zdecydowanie coś więcej. Myślę, że warto przyjrzeć się naszym emocjom, naszym działaniom, naszemu sposób, w jaki postrzegamy wszystko dzisiaj. I szczególnie to, co będzie nas rozczarowywać, to, co będzie prowadziło właśnie do tej utraty nadziei. Przyjrzyjmy się temu i zobaczmy, czy przypadkiem nie zapętlimy się zbytnio w tym takim czarnowictwie albo w ogóle w stagnacji całkowitej. Prośmy o pomoc i zdajmy sobie sprawę z tego, że nic nie trwa wiecznie. Mam nadzieję, że spróbujemy, jeżeli trafi się nam trudna sytuacja, to wyjść z tego w taki właśnie sposób. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.